Proszę Państwa, pragniemy Państwu zapowiedzieć, że już 24 sierpnia 2014 roku rozpocznie się w Pasłęku Jarmark Świętego Bartłomieja. Otóż w tym czasie będzie tutaj miasteczko zamienione w średniowiecze. Będziemy chcieli przedstawić Państwu podczas pikniku historycznego, który się odbędzie, różne ciekawe zagadki, konkursy. Serdecznie zapraszamy, ale też będą konkursy na najlepsze przebranie historyczne. Będzie można zobaczyć też różne widokówki, zdjęcia starego zabytkowego Pasłęka. Będą też inne atrakcje, inscenizacje historyczne, a może nawet występ jakichś lokalnych gwiazd. Pragniemy już teraz Państwa na ten jarmark Świętego Bartłomieja 24 sierpnia tego roku do Pasłęka zaprosić. Wstęp jest wolny. Ponadto też jedna z głównych atrakcji polega na tym, że będziemy mieli rekord opasania murów pasłęckich ludźmi. Będą się ludzie brali za ręce i też będą chcieli w ten sposób opasać właśnie mury miejskie. Też zapraszamy tych właśnie chętnych, którzy do tego rekordu pragną się przyczynić, na symboliczną zupkę serową fundowaną przez lokalny zakład produkujący również sery. Także te i inne atrakcje są dla Państwa otwarte już 24 sierpnia w Pasłęku na jarmarku Świętego Bartłomieja.